Aż trzy razy dziś dmuchałem, narzekali wczoraj kierowcy w Gliwicach. Przez całą dobę na ulicach miasta spotkać można było wzmożone kontrole policyjne. Funkcjonariusze czatowali w najmniej spodziewanych miejscach z alkomatem i testerem narkotyków, a wszystko to w ramach akcji Alkohol i narkotyki. Po barbórkowo-mikołajkowym weekendzie na ulicach Gliwic zaroiły się od mundurów. Od wczorajszego wczesnego ranka do dzisiejszych godzin porannych na ulicach Gliwic co rusz można było natknąć się na taki oto obrazek. Badano nawet stan trzeźwości rowerzystów i motocyklistów. Trwała bowiem akcja Alkohol i narkotyki.
Czyli akcja była całodobowa od godziny szóstej wczoraj do dzisiejszej godziny szóstej. siedemnastu policjantów tylko oddelegowanych do tej akcji w miejscach różnych.
Funkcjonariusze sprawdzali stan trzeźwości kierowców nie tylko w samych Gliwicach, ale i na terenie całego powiatu i zwykle czatowali tam, gdzie kierowcy raczej nie spodziewają się kontroli.
Tak naprawdę zostawiamy to intuicji policjantów. Oni wiedzą, którędy przemykają się kierowcy, którzy być może chcą uniknąć kontroli. Także to nie jest tak, że stoimy w jednym miejscu, posterunek blokadowy zawsze w tym samym miejscu. Nie, nie. Tutaj możemy się liczyć z kontrolami nawet na drogach osiedlowych, na, również na takich wiejskich dróżkach często prowadzących przez las.
Akcja jeszcze przed dziesiątą rano przyniosła efekty. Policjanci zatrzymali dwóch tak zwanych wczorajszych kierujących.
W czasie ponad tysiąca kontroli przeprowadzonych w naszym rejonie ujawniono tylko dwa przypadki kierowców, którzy wsiedli po alkoholu.
W obu przypadkach alkomat wykazał zero przecinek siedem dziesiątych promila w wydychanym powietrzu. W Gliwicach w sieci policyjne wpadł czterdziestoczterolatek, zaś w Pyskowicach pięćdziesięciodwulatek. Funkcjonariusze zatrzymali im prawa jazdy, obaj mężczyźni staną przed sądem.